Cześć, witam Was w kolejnym już trzecim odcinku rozgrywki grę Spore. Gramy na planecie Mundeos. Jesteśmy na poziomie faza stwora, więc zacznijmy sobie dalej rozgrywkę. Gra nam już się wczytuje. Ok. Zaczynamy. Do fazy plemienia jeszcze nam dosyć sporo, do fazy plemienia jeszcze nam dosyć sporo zostało. Musimy zdobyć trochę DNA. A najlepiej zdobyć DNA, zabijając inne stwory. Więc poszukajmy ich. Nie jesteśmy zbyt silni, bo mamy tylko... Nie jesteśmy zbyt silni, bo mamy tylko 15 życia, a tu też jest jakiś... A oplujmy go. Jeszcze jeden wiesz. Ma więcej życia od nas. Zdobyliśmy trochę DNA. Możemy powoli wracać, żeby się trochę uleczyć. A jakbym coś podjadł, ma te łapy, to może tymi łapami zrywać. Zobaczmy, zobaczmy. Tu jeszcze jest jakieś jedzonko dla nas. No jak ładnie zerwał sobie. Nie wiem, ile teraz nam zostało życia, nie ma podglądu, nie ma. Idziemy dalej walczyć. Mamy 86 punktów DNA. Dobijmy do 100 i zobaczmy, co może się dziać. Jak będziemy mogli zmodyfikować ten, ile ma życia? 19, nie za bardzo. Zabity, oplujmy go. Teraz ugryzienie. I opluj go jeszcze raz. Mamy trochę przewagi. Zabite, ok. Musimy iść coś zjeść, uzupełnić.
Cicho jak złodziej podchodzimy. To ci są chyba nasi przyjaciele. U nich można się uleczyć. O, ciekawe, tego nie wiedziałem. Ale coś podjeść też trzeba, bo jest głodny. Zerwijmy. Nie wiem, ciekawe co to jest za jedzenie. Nie ma podpisanego niestety. Coś nowego? Czy też jedzenie? Nie, jedzenie. Ile ci mają życia? Wyglądają na dosyć silnych. Ale to nie są moi przyjaciele, więc mogę go spróbować opluć. Oplujmy go. Wytłuczemy wszystkich. Opluj go. Opluj, opluj. Opluty został. Jeszcze raz go. Pokonamy go. Damy radę. Nieźle, przyznam się, że nieźle mi się udało go skonstruować, swojego stworka. Idziemy teraz do domku. Zmodyfikujemy siebie trochę. Mamy 112 jeszcze punktów DNA, czyli na coś powinno nam wystarczyć. No zobaczmy, zew godowy. Już zaczynają się migdalić, zobaczymy co z tego nam wyniknie. Czy są jakieś nowe dostępne bronie, szczególnie nas interesuje. Przyspieszmy to, ok, nie chcę tego oglądać. Wzrok, oko szał. Całkiem nieźle to wygląda. Ale czy jest coś... Szybkość jeden poziom. To jest fajne, ale tu mamy wyższy. Tu jest broń. Cios poziom trzeci, poziom drugi. Weźmy ten ogon, tak, a zróbmy tak.
Takie dwa niech będą. Ale czy go da radę jeszcze go, żeby on był wysoki, ale żeby też miał ogon dosyć długi. Trochę go wyprostować, bo on jest... Z kolei nam się on przechylił. Nie. Nam krzywo to wyszło. O, w ten sposób. Dobra, i tu ogon dłuższy. Ogon. Sprawdźmy, jak to wygląda. Ogon mu wydłużyć, go do góry. O, coś takiego. Czy można uzbroić go tak? I tu można dać takie dwa. Będzie ciekawe, czy... Okej. Zobaczmy, jak teraz będzie wyglądał <clears throat> nasz stworek. Całkowicie uzbrojony jest, ma te... Tylko że patrzy tak do góry, to mi się trochę nie podoba, że on tak do góry trochę patrzy. Ale dobra. No wygląda na potężnego. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Idziemy szukać jakiś... Chyba dom się zmienił. Nowa lokalizacja chyba jest w domu. Ale wytłuczmy może tych. Atak, opluj go. Przyleciał. 32, to ja sobie nie poradzę. Porażka. Może mu się uda uciec. Skrzydła jakby miał, to by było dobre. Muszę załatwić skrzydła. Uciekaj. Uciekłem. Słuchajcie, udało się uciec. To jest na plus. Cholernie silne na te potwory trafiliśmy. Muszę coś podgryźć, żeby nie paść po drodze. Strasznie daleko do domu.
Dlaczego oni emigrowali, to nie wiem, nie pamiętam już, tak szczerze. Musimy się przedostać przez wodę. Przepłynie, przepłynie na pewno. I idziemy do domu. A, blokada, coś się tam. Skręcamy tu. Okej, jesteśmy na miejscu. Dostaliśmy awans, teraz będziemy mieli po 25 życia, tak? Nie, 17. Tu coś nowego chyba jest. Łapy nowe. Spróbujmy iść na jakieś drobne polowanie. Już ostatnie w tym odcinku. Tam coś jest, ale pewnie bardzo silne. Pewnie tam jest coś silnego. Założę się, że tak jest. Nie, tu gdzie oni zniknęli? Tu jest jakiś 19. No z 19 mam jeszcze szansę wygrać. Spluj na niego. Pa, też pluje. Okej, zdobyliśmy trochę DNA. Spróbujmy jeszcze zabić jeszcze jednego. Splujmy. Też pluje. Wygramy czy przegramy, jak myślicie? Mamy dosyć silne ręce. Dosyć silne te ciosy są nasze. A, dostał. Ta umiejętność nie jest jeszcze gotowa na pokazanie. No dobra. Musimy wrócić do domu, się trochę podleczyć. Ten pasek DNA już nam się coraz szybciej nam się wypełnia.
Postanowiłem, że będę nagrywał takie krótkie odcinki. Myślę, że będą ciekawsze niż na przykład odcinki po pół godziny z tej rozgrywki. Będziecie po prostu na bieżąco. I chyba krótsze odcinki też się ciekawiej ogląda. Dlatego na tą chwilę zakończę ten odcinek, czyli tak, podsumowanie. Jesteśmy w nowej lokalizacji, dostaliśmy trochę awansu, mamy po 22 punkty życia i 78 punktów DNA. Do etapu stada nam trochę jeszcze brakuje, no jakieś pewnie 200, albo jak nie lepiej. To gdzieś pewnie będzie z 300, no nie wiem szczerze, ile tu wycenili ten rozwój, na ile punktów. No więc ja się z wami żegnam, dzięki za obejrzenie.